Siemano, to ja, Freestyle Teorię i witam Was w takim dosyć krótkim odcineczku, ponieważ em, nagrałem dla Was odcinek przed chwilą, który trwał długo. Miałem go bardzo fajnie montować, pójść do jakichś fajnych wycinek, nie? No ale oczywiście musiałam go nagrać na mamy telefonie, <clears throat> ponieważ na moim strasznie mi zacinało, jak gram, bo mam taki dziwny. I strasznie mi zacinało, jak grałem sobie. E, No więc nie nagrałam. Próbowałam potem przesłać to na mój telefon, no ale właśnie chodzi o to, że się nie przesłało. Nagrałam taki fajny, no nie przesłało się. Więc nagrywam dla Was taki e, film. Chciałbym Wam podziękować. A, mm, pod moim pierwszym odcinkiem Paris Platyno Freestyle, e, pod tej piosence za mm, tyle wyświetleń i tyle łapek. Bardzo Wam dziękuję. Dobra, słuchajcie, mm, zapraszam Was e, też do subskrybowania e, tego kanału oraz wpadnięcie e, do kanałów moich kolegów. Nazw e, do nich będziecie mieli w opisie i w komentarzu napiszę komentarz swój, e, w którym e, będzie, de, będzie propozycja, czy chcecie Minecraft, czy Brawl Stars, czy jakąś jeszcze inną grę. I bardzo bym Was prosił, żebyście mi e, odpowiedzieli mm, pod tym właśnie komentarzem, żebyście mi odpowiedzieli. E, I chyba to w sumie tyle, co chciałam Wam powiedzieć. E, bardzo Wam dziękuję, że obejrzeliście ten odcinek. Zapraszam do czekania na kolejnych i koniecznie odpowiedzcie. Więc na razie.